Siema, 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 z tej strony Olcia, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy grali znowu w Santa Say, bo widziałam, że chyba się spodobało. I tutaj chodzi o to, że... A zabiłam, <laughs> nie czytałam, co
Olcia.
<laughs>
mam zabić.
Nie zabiłaś tego, co musiałaś.
Nether Portal.
Do endu, do endu trzeba wyjść.
W końcu się nie
Zobaczcie.
Teemo, słyszę do endu,
pom... Ej,
Do endu.
patrzy.
Do endu.
ej, w końcu się, ej, w końcu się nie pomyliłem, Olcia, pamiętasz?
Tylko...
Fire Resistance.
Oby...
Znaczy, y, trench. Trzeba trench wypić. Dobra, położyłem się.
Dobra, trzeba iść spać.
Ty, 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 ty.
Ty, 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 ty.
I w tym odcinku jest e, Teemo, Ekor i no.
Ty, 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 ty.
I Olcia.
Dobra, pierwsza!
Wiadomo, jak, wiadomo, Ekor jest najlepszy.
No wiadomo, Olcia tutaj jest pierwsza.
Tą grę.
Tak, cobblestone.
Trzeba nie stać na cobblestone.
O, musisz na tym takim zielonym.
Albo na rzut. O, to jest moja gra, tego nigdy ze mną nie wygracie.
A! Mówiłeś?
Jesteśmy sprzątaczki.
Ty jesteś sprzątaczka.
Śnieżynki. Śnieżynki.
E,
Ym...
Aha, fajnie. Ja nie wiedziałem, że butelki.
e, diamont, co było? Diamont pika. Aj. I ten.
Mm. No halo, ej, no, ej. A, Jezu, zapomniałem o jednej rzeczy. Hom, nom, nom.
Ej, Teemo ma przegrać.
Czemu?
Dobra.
Kłaniajcie mi się. A.
No.
To pierwszy powinien być. Już.
Y...
Już.
Mhm.
Nie, dobra, tego nie było i jesteśmy na kolejnej arence, a Ekora i Teemo wywaliło internet, więc muszę rozegrać arenki, ra, e, arenki sama, więc mam nadzieję, że mi się uda. Masz typie. Tu, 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 tu. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz łapki w górę, yy, bo jedna łapka w górę to dziesięć dolarów na jednym serwerze, ale dowiecie się do, dopiero kiedy indziej. Yy, Wow, druga. Mm. Mam nadzieję, że wrócą w ogóle Ekor i ten, i Teemo, bo nie chcę prowadzić tego odcinka sama. Oj, pierwszy był ten. Mm. To ja nie lubię minigierki za bardzo. Eee, oczywiście niedługo... O, druga byłam. Ja. Yeah. Eee, no, bierz to. O, koks. Eee, eggnog. Koks, druga. Dobrze mi idzie. Jak Ekora nie ma, to... Nie, nie, może nie druga. Eee, Golden Ore. Dobra, trzecia. Jak Ekora nie ma, to i mi dobrze idzie teraz. Druga. Dobra. Tu, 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 tu. O nie. Nie można się strzelać w siebie na jeden dwanaście. A. Dobra. Zobacz. Przepraszam za głosy w tle. E, Diamond Mod, I F R S P. Nie ten, ten. E, <laughs> co za typy, nie umiem robić tego, zamek robię jakiś. Dobra, jestem trzecia, idziemy na kolejną arenę. Widzimy. Jesteśmy na kolejnej arence. Jeszcze nie wrócili chłopacy, nie widzę. Nawet mnie nie zaczepili na TeamSpeaku, więc mam nadzieję, że wrócą, bo jak mówiłam, nie chcę prowadzić sama tej areny. Dobra, pierwsza! Woohoo! Y, y, dobra, dobra. Yeah! Trzecia? Y, Iron Legend. Dobra, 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 dobra. Przepraszam za głosy play, jeżeli słyszycie. Nie to! A, zepsułam. Weźcie to, wyłączcie. Mm. Teraz mi idzie zdecydowanie gorzej jak w poprzedniej rundzie. Mam nadzieję, że będzie coś takiego. Pierwsza! Yeah! Sukces! Za trzy, trzy, czyli będę miała siedem, dobra. Eee... A, już nie będę trzecia. Mój piesek się bawi, więc...
Dobra. A, już nie postawię. Nie będę na podium. Mam nadzieję, że... O, nie stój. Cicho bądź się. Nie skacz, nie baw się teraz. Pik. Y, nie zabiłam? Nie zabiłam! Nie. Dobra, czwarta. Chcę być jeszcze jakoś wygrać to. Dobra. Druga, trzecia. Jeden, jeszcze cztery punkty, trzy. A, już nie będę na podium. Dobra, chłopacy chyba... Zobacz, o już. Zaraz zobaczymy, czy będą chłopacy na kolejnej arence. I... Zobacz, no, zobaczymy. Więc... Na kolejne. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence.
Nie gram tego.
Który ma youtubera?
No, a. Co, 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 co?
Co?
No, czerwony nick, albo to jest admin, albo youtuber.
Jezu. O! Koks, dobra. Kłaniajcie się. To ten, tu, tu, tu.
Tu du du. Tu du du. Tu du du. Tu du du. Tu du du.
Trzecia.
O, nie, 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 nie.
Uch.
Ej, mnie, mnie żaden nie goni zombie. Chicken.
Chicken. Tu, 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 tu. Mm, dobra, dobra, okej. Okay. Teraz śpimy i... Kto wygra? Nikt nie wygra, bo tu się remisuje. Eee, o Jezu, będą lagi, lagi.
Nie, nie lubię tej gry, wolę śnieg, wolę śnieg, bo śnieg żółty jest lepszy.
Co ty gadasz?
Pamiętajcie, żółty śnieg jest najlepszy.
Dobra, wygrałam.
Czerwony. No nie dało mi.
Trzecia, czwarta. Trzecia. Trze- Ej, kto?
Yy, eggnog. Pyk, pierwszy.
Dobra.
Yy,
Pierwsza. Albo trzy. Ej, dobra, we.
jak to trzeci?
To była nasza ostatnia arenka.
Bez sensu.
Dziękuję wam za oglądanie.